Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad Jeziorem Tyberiadzkim. A ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, macie tu coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i wrzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleby. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, któreście teraz złowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się mu zadać pytania: Kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleby i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się od chwili, gdy zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Po raz kolejny widzimy Jezusa, który przychodzi do swoich uczniów. To wszystko dzieje się w poranek zmartwychwstania. Dla nas codziennie przez te 8 dni oktawy jest poranek zmartwychwstania. Stąd te piękne Ewangelie i stąd nieustannie ten temat zmartwychwstania, który wraca. Ale także wokół niego mnóstwo innych spraw i tematów, bo przecież taki jest Bóg. Bóg patrzy szeroko, Bóg kocha szeroko. Bóg to nie jest ktoś, kto ma przysłowiowe, nie wiem, wąskie gardło i nie można przejść, gdzieś się utknie. Jezus ukazuje się nad Jeziorem Tyberiadzkim. Ukazuje się uczniom. Co oni tam robią? Tak, to prawda, mieli wrócić do Galilei. Tak, to prawda, mieli być tam po to, żeby spotkać Jezusa. Ale co oni tam robią? Łowią ryby. A przecież kiedyś już usłyszeli od Jezusa: zostawcie to, odtąd ludzi będziesz łowić. Wtedy rzucili sieci i poszli za nim. A jednak wrócili. Wrócili do tego, co znali, wrócili do tego, co było jakieś pewne, wobec niepewności, która w ich sercach pojawiła się przez całe wydarzenie męki, śmierci Jezusa Chrystusa.
Lęk pewnie o przeżycie, lęk o jakąś stabilizację, lęk o źródła dochodu. Może to są lęki kogoś z nas. Właśnie utrata tych źródeł, czy nie jest takim lękiem? Może trzeba tam usłyszeć Jezusa: zarzuć tutaj, niedaleko. Nie musisz dojeżdżać do pracy 80, 90, 170 kilometrów. Zarzuć tu bliżej. Więcej złowisz. Połów będzie obfity, zarzucaj, byle ze mną. Nie szukaj daleko. Panie, daj mi słuchać Twojego słowa, bo zawsze, kiedy słucham tego słowa, to ono przynosi w moim życiu owoc obfity. Chrystus zmartwychwstał.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.